Serce moje, największa męko, gdy jesteś poza Ojcem Twoim. Największe szczęście, gdy jesteś w sercu Ojca Twego. Kardynał Stefan Wyszyński, 28 października, piątek. Witajcie moi drodzy w kolejnym dniu i tak jak co dzień, także i dzisiaj, oczywiście dzięki łasce Bożej, dzielę się z Wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Każde dzieło ma swój charyzmat, a żadne nie ma wszystkich charyzmatów. Dlatego potrzebna jest jedność i harmonia, aby uzupełnić i razem tworzyć pełnię łask. Podobnie jest z ludźmi, którzy każdy posiada cząstkę doskonałości Bożej, po to, aby razem z innymi tworzyć całość doskonałą, jaką Bóg urzeczywistnił w swoim stworzeniu. Pokolenia, które następują po sobie w czasie, uzupełniają to, co w swym sercu planuje, przewidział Ojciec Niebieski. Każdy człowiek, przychodząc na świat, wnosi sobą coś, czego jeszcze brak w Bożym dziele stworzenia. I będzie to trwało tak długo, aż wypełni się wszystko, czego zapragnął Bóg, aby Jego dzieło było skończone w swej doskonałości. Czas jest narzędziem tego procesu, którego nie powstrzymała i nie powstrzyma żadna siła ludzka ani szatańska. Z Psalmu 13. Jak długo, Panie, całkiem o mnie nie będziesz pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną swe oblicze? Dokąd w mej duszy będę przeżywał wahania, a w moim sercu codzienną zgryzotę? Jak długo mój wróg nade mnie będzie się wynosił? Spójrz, wysłuchaj, Panie mój Boże. Oświeć moje oczy, bym nie zasnął na śmierci, by mój wróg nie mówił, zwyciężyłem go. Niech się nie cieszą moi przeciwnicy, gdy się zachwieję. A ja zaufam Twemu miłosierdziu. Niech się cieszy me serce z Twojej pomocy. Chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem. Kropka. Te 6 wersów, 13 psalm, jeden z moich ulubionych.
Myślę, że i u mnie, i u każdego z Was serce się cieszy i raduje, jak mówi szósty wers, z Bożej pomocy. I wtedy każdemu z nas chce się śpiewać, bo Bóg obdarzył mnie dobrem. Kropka druga. <laughs> Trzymajcie się, dobrego, <clears throat> pięknego dnia. Siemanko, z Panem Bogiem. Pozdrawiam serdecznie. Przemek Marny Pyłek. Ciao, ciao. O, 4 minuty. Fiu, fiu.